Buongiorno, buona gente. Dzień dobry, dobrzy ludzie. Jest dwudziestego dziewiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Okolice pół do siódmej rano. Za moimi plecami plac i Bazylika Świętego Krzyża, spod których właśnie zaczynam swoją tegoroczną pielgrzymkę do Asyżu. Dzisiejszy etap to etap z Florencji. A, bo jestem we Florencji, tego nie powiedziałam. Do e, Pontassieve, czyli około dziewiętnastu kilometrów jeszcze przede mną. Jest prawie trzydzieści stopni, ma być trzydzieści sześć. Dlatego lecę, a tu i tak jest głośno. Do zobaczenia. To się już pięknie zaczyna. Zobaczcie te górki. Za, przede mną e, rzeka, mosty. No ale do góry. Ja chyba przed nimi skręcę, mam nadzieję, ale też nie do końca. Dobra, idę. E, dzisiejszy odcinek pierwszy wiedzę sobie nad rzeczką, opodal krzaczka. Jest to rzeczka, rzeka Arno. Tutaj jest jakaś e, spiętrzenie, bo tam jest młyn. A tam, o tutaj, e, gdzie jest mój palec? Tu e, stoi znak drogowy, szlakowskaz, który mówi, że do Pontassieve, które jest celem moim dzisiejszego, mojego dzisiejszego odcinka, mam jeszcze lekko ponad czternaście kilometrów. Natomiast do Lawerny dziewięćdziesiąt jeden. No to są różne rozbieżne wersje, bo dziesięciu jeszcze ze sobą nie mam. No ale może i tak być. Cóż, idę sobie, a do Lawerny chcę dojść chyba w czwartek po południu, o ile, o ile mnie pamięć nie myli. A nie myli chyba. No dobrze. Bardzo ładne widoki są tutaj i bardzo fajna droga, taka kamienista, lekko, ale ubita. No więc idzie się całkiem przyjemnie.
No i mamy słoneczną Toskanię w całej jej okazałości. Być może bez tych słupów widok byłby lepszy, ale i tak jest całkiem przyzwoicie. Prawda? Zaczynam pierwsze zejście dzisiaj. Jest yy, przepięknie, jest już taka Toskania jak na zdjęciach, filmach, jaką znamy. Naprawdę przepięknie to wygląda. Ten film nie oddaje, ale no naprawdę. Tu za dużo nie widać w prawo i w lewo, bo są oliwki. No ale są górki. Myślę, że przy na przykład złotej godzinie to wygląda jeszcze piękniej. Więc y, ostatnio raz tak gorąco było mi y, rok temu. Mhm. Zostało mi czterdzieści minut, y, chyba dwa i pół kilometra i może dolezę. Jak się nie rozpłynę wcześniej. Jak można by było sobie wydedukować, dotarłam do Pontassieve, nie umarłam tam w tym upale. Chociaż dalej jest gorąco. W ogóle. Że oczywiście, że pokropiło, ponieważ zrobiłam pranie i powiesiłam je na zewnątrz. Ale tylko pokropiło i dalej jest okrutnie gorąco. Um, ja jestem właśnie jeszcze w Pontassieve. Byłam na małych zakupach. Byłam na mszy jutrzejszej, niedzielnej i byłam na pizzy na domu. No bo to jest tak naprawdę jedyna rzecz, którą tu można zjeść o tej porze. A ja muszę iść zaraz spać, bo, bo muszę bardzo wcześnie wstać jutro. Bo, no bo tak, bo chcę pójść na mszę i to nie jest łatwe. No właśnie, a tu jest za mną kościół, w którym byłam na mszy. O tam o. Mm. Mam Michała Archanioła chyba. Nic szczególnego tak naprawdę. Taki klasyczek. No właśnie, dobra. Idę e, spać. Dopiszę, co mam dopisać. Jakąś relacyjkę na Facebooczki. E, szpory jeszcze mi zostały. I kompleta, i lulu. No to e, bez odbioru do jutra.
To jest, czego chcę, to jest, czego szukam, to całym sercem pragnę zdobyć. To jest, czego chcę, to jest, czego szukam, to całym sercem pragnę zdobyć.